Ostatnio przeglądałam internety w poszukiwaniu jakiegoś ciekawego pomysłu, żebyśmy mogli fajnie spędzić swój wolny czas. I znalazłam tym razem na kanale YouTube e, propozycję od Toruńskiej Agendy Kulturalnej i są to warsztaty fotograficzne prowadzone przez Lenę Paracką-Werner, bardzo uzdolnioną fotografkę, z którą już miałam nieraz okazję współpracować. Także dzisiaj chciałam Was zaprosić do wspólnego oglądania, żebyśmy razem dowiedzieli się czegoś więcej o zdjęciach, które jak wiecie uwielbiam robić, co zresztą widać po moim profilu na Instagramie. No a później pójdziemy sprawdzić wiedzę w terenie. Także chwilę poświęcimy na oglądanie, a później idziemy działać z aparatem.
Cześć Wam! Witajcie w trzecim odcinku naszej warsztatowej serii. Dzisiaj postaram się odpowiedzieć na pytanie, co sprawia, że niektóre zdjęcia są udane, zapamiętają naszą pamięć, a inne niekoniecznie. Po pierwsze, musimy znaleźć sobie temat e, zdjęcia i tym tematem może być człowiek, może być zwierzę, może być architektura, może być kolor, może być światło, może być światłocień, może być um, chęć przedstawienia jakiegoś uczucia przez to zdjęcie. Zdjęcia potrafią powstawać wiele dni, tygodni, czasem lat, ponieważ um, dajmy na to, mamy jakieś miejsce i wiemy, że tutaj musi powstać fajne zdjęcie. E, tylko potrzeba nam jest jakiejś akcji i możemy wracać tam wiele razy i ta akcja nie będzie się działa. Możemy czekać, siedzieć na ławce, obserwować i nic. I nagle pewnego dnia ktoś będzie akurat przejeżdżał rowerem albo akurat y, będzie jakaś dyskusja w tym miejscu i wtedy powstanie dopiero to zdjęcie, ale będziemy mieli, będziemy już mieli zaplanowane je w głowie. Dlatego w fotografii tak ważne jest myślenie, planowanie, obserwowanie i czekanie, bo to człowiek, a nie aparat robi zdjęcia.
Okej, a teraz idziemy w teren poszukać jakichś ładnych scenerii i wykorzystamy wiedzę, którą nam przekazała Lena. Okej, a więc wchodzimy do Parku Bydgoskiego, który jest pełen malowniczych scenerii i tutaj na pewno znajdziemy coś ciekawego, także myślę, że to jest super przestrzeń na eksperymenty. W Parku Bydgoskim nie brakuje pięknych miejsc i rzeczywiście wystarczy tylko się przyczaić i poczekać, aż coś ciekawego zacznie się dziać przed nami w kadrze. Mm, o, no na przykład właśnie tak. E, także jest to naprawdę bardzo fajne miejsce, żeby wybrać się tutaj z aparatem i nie trzeba mieć jakiegoś super sprzętu, wystarczy sam telefon komórkowy czy tam smartfon.
Właśnie doszliśmy nad Wisłę, w moje ulubione miejsce, w które bardzo często przychodzę ze szkicownikiem i farbami albo ołówkami. I właśnie tutaj na tym drzewie e, lubię sobie pomalować w wolnym czasie. Teraz ostatnio poziom Wisły się podniósł, więc jest trochę więcej wody i tam raczej nie usiądę. Ja już na dzisiaj zakończyłam robienie zdjęć. Idę teraz do mieszkania zgrać materiał i może wrzucę parę ciekawych ujęć na Facebooka. A Was gorąco zachęcam do tego, abyście rozwijali swoje zainteresowania związane z fotografią e, i korzystali z kanału Toruńskiej Agendy Kulturalnej, ponieważ znajdziecie tam dużo nagrań Leny, e, która tłumaczy, w jaki sposób robić zdjęcia, w jaki sposób one opowiadają historię, gdzie szukać inspiracji, jaki sprzęt wybrać do robienia pięknych zdjęć. Także gorąco Was zachęcam do tego, aby rozwijać swoje zainteresowania i korzystać z tego, co nam tutaj proponuje Toruńska Instytucja Kulturalna. Tak. Cześć! No i generalnie bardzo często o tym <laughs> zapominam, ale będzie mi naprawdę miło, jeżeli zasubskrybujecie mój kanał, ponieważ to jest taka motywacja dla mnie, żeby nagrywać kolejne filmiki i każdy sub cieszy.